What?
Ale mała butelka Fanty. I jest jak mój mały palec. A ja mam średnią butelkę Fanty. Tyle mi wystarczy. Wow! O tak, ja dostałam ogromną butelkę i bardzo się z tego cieszę. Kochani, nie zazdrośćcie mi. Mike, zaczynaj. Okej, spróbujmy. Ej, dlaczego nic nie leci? A, to nie napój, to miodowa galaretka z Fanty. Fajnie. Trzeba wycisnąć i spróbować. Wow, ale słodkie. Chcę więcej. O nie, już się skończyła. Czy mogę kontynuować? Jasne. Świetnie. Zaraz spróbujemy tej miodowej galaretki. Wow, wygląda bardzo apetycznie. Ale słodka. Smakuje mi, chcę więcej. Mniam, mniam. O, zostało jeszcze trochę na dnie. No dalej, wyłaź. O, mam pomysł. Użyję palca. O nie, utknęłam. Mike, ciągnij. Dalej, do przodu. Ojej. E, przepraszam, Marie. Nic mi nie jest. Mia, teraz ty. A tak, teraz moja kolej w końcu. Uf, ale jest jeden problem. Nie daję rady wycisnąć. Pomożecie mi? Dobra, ja i Marie podniesiemy butelkę, a ty otwieraj szeroko usta. Um, no dalej. O tak, to jest takie słodkie. Czekajcie, czekajcie, za szybko, za dużo. Starczy. I jak, podoba ci się? Oj, to najpyszniejsza rzecz, jaką w życiu jadłam. Dzięki za pomoc. Ale malutka czekolada. Kiedyś karmiłam taką lalkę. Chciałabym większą. A ja mam średnią czekoladę i bardzo się cieszę. Nigdy w życiu nie widziałam tak wielkiej tabliczki czekolady. Świetnie. Ojej, a wy macie takie malutkie. Marie, zaczynaj pierwsza. No dobra. O, wpadłam na pewien pomysł. Mam zabawkową kuchnię, w której gotuję potrawy dla moich zabawek. A teraz zrobię sobie w niej kakao. Wezmę rondelek i rozpuszczę w nim swoją czekoladę. Mieszamy, żeby się nie przypaliło. A następnie dodajemy mleko.
Świetnie. Bierzemy malutką filiżankę i wlewamy do niej kakao. To wygląda tak apetycznie. Bardzo chcę już spróbować. Mmm, pachnie bosko. I smakuje wspaniale. Szkoda tylko, że tak szybko się skończyło. Nie śmiej się ze mnie, Mike. Lepiej jedz swoją czekoladę. Ależ z przyjemnością. Zjem całą tabliczkę bez problemu. Mmm, i już nie ma czekolady, ale chcę dokładkę.
Okay.
Ani się waż, to moja czekolada i nie potrzebuję żadnej pomocy. Tak, parę uderzeń karate i ściany do mojego czekoladowego domku są gotowe. O tak, jestem jak prawdziwy architekt. Oj, dajcie spokój, po co te brawa. A teraz najlepsza część. Degustacja. Mm, nie mogę przestać. To jest przepyszne. Mia, a może jednak nas poczęstujesz?
Okay.
No dobra, możecie jeść razem ze mną. Starczy dla wszystkich. Dziękujemy. Wow, jaki słodki chupa chups. Nigdy nie widziałam takiego małego. A ja mam średniego chupa chupsa. Dziewczyny, zobaczcie, jakiego ogromnego dostałem. Nie dotykać. Marie, zaczynaj. Dobrze. Mój chupa chups wygląda bardzo apetycznie.
What?
O nie, już się skończył. Eee, kto następny? Teraz moja kolej. Zdejmujemy opakowanie i próbujemy. Mmm, bardzo smaczny. Stacy, daj sobie z nim spokój. Muszę zrobić sobie manicure. Oj, e, zrobił się taki malutki. Można go pogryźć. Super, skończyłam. Teraz kolej Majka. W końcu. Najpierw musimy zdjąć opakowanie. Wow, on jest naprawdę ogromny. Marie, nie wolno ci go oblizywać. Zjem go sam. I wiem, jak to zrobię. Chcę go połamać. Dziewczyny, a wy dokąd? Zaraz zacznie się zabawa. Rozbijamy, rozbijamy. I z wielkiego chupa chupsa zrobiła się góra malutkich kawałeczków. Spróbujmy.
Cool.
Mmm, ale dobre. Dziewczyny, patrzcie, mam teraz masę kawałków chupa chupsa. Fajnie, co nie? Mike, podziel się z nami.
Let's go!
No dobra, bierzcie, mam jeszcze tego dużo. Wow, jakie pyszne! O tak, chupa chupsy to moje ulubione słodycze. Najemy się chupa chupsów na rok do przodu.
Dlaczego Oreo są takie małe? Nie najem się tym. A ja mam standardowe ciastko. A ja jestem największą szczęściarą. Mam największe Oreo na świecie i małą szklankę mleka. Mike, twoje Oreo jest takie małe. Zaczynaj, kolego. Ech, umiecie się tylko śmiać. I tak, zanurzamy ciasteczko w mleku. O nie, upuściłem moje małe Oreo do wielkiej szklanki mleka. Teraz już nigdy go nie wyciągnę. Będę musiał wypić całe mleko. O nie! Aj, teraz jestem cały w mleku. O, o, jest moje ciasteczko. Dobra, teraz moja kolej. Najpierw chcę spróbować nadzienia. O tak, jakie pyszne! A teraz zanurzymy ciasteczko w mleku. To jest wspaniałe. Skończyłam, Marie, teraz twoja kolej. Hurra, spróbujmy. Tylko że moja szklanka mleka jest bardzo mała. Hmm, dobra. Bierzemy w dłonie ogromne Oreo i próbujemy zanurzyć je w mleku. Nie, to się na bank nie uda. O, mam pomysł. Mogę wylać mleko na ciastko. Tak, o wiele lepiej. Można próbować. Mmm, ale czekoladowe. Mniam, mniam. Zostało tylko trochę. Ale pyszności. Udało się, przybijcie piątki dziewczyny. Wy tak na poważnie. Taka mała pizza w ogóle istnieje. Wow. A ja mam średnią pizzę i bardzo się cieszę. O tak, mam największą pizzę na świecie. Na bank się najem. A Mia ma pizzę dla mrówek. Za to będę próbować pierwsza. Um. Mm, jest taka pyszna. Pilnie potrzebuję dokładki. Jest taka dobra. Niestety nie dało się przedłużyć tej przyjemności, ale to było super. Mike, twoja kolej. Okej. Chcę pokroić moją pizzę specjalnym nożem. Ale zrobię to w nietypowy sposób. Pokroję pizzę w okrąg, aby zrobić z niej węża. Patrzcie. Tak, je się pizzę bardzo wygodnie. Wow, świetny pomysł. Mniam, mniam, jest naprawdę przepyszna.
Nice.
Skończyłem. Marie, teraz ty. Tak, dobra. Od czego by tu zacząć? O, wiem. Zrobię sobie jeden wielki kawałek. Ułożę wszystkie kawałki pizzy jeden na drugim. Ojej, ale ciężko.
Ale pysznie. Ale ciężko mi utrzymać taki wielki kawałek pizzy. Mia, wiesz co robić. Marii, nie zostawimy cię samej. Nasze wsparcie jest zawsze z tobą. Dasz radę. Marii, jesteś najlepsza. Żuj, żuj, żuj. Jem, jem. Zbliżam się do końca. I gratulujemy zwycięstwa! Kochani, bardzo wam dziękuję. Nie dałabym rady bez waszego wsparcia.